Temat na dziś: jeden z moich najulubieńszych thrillerów tego roku i na dokładkę najulubieńsze thrillery tego roku do tej pory moim zdaniem, więc możecie łapać za kajety, przygotować sobie coś do picia i zapraszam do oglądania. Hej, hej, moi drodzy. Jak wiadomo, nie od dziś thriller to jest jeden z moich najulubieńszych gatunków i wiem, że jest też jednym z waszych najulubieńszych gatunków, bo thrillery to jest to, co wielkobukowe tygryski lubią najbardziej, a przynajmniej bardzo, bardzo. Ucieszy Was dzisiaj, więc mój wybór dobroci będzie ten kontrolowany dreszczyk emocji. Przygotowałam dla Was książki, które te dreszcze Wam zapewnią i to są wszystko nowości świeżutkie, które w tym roku pojawiły się w księgarniach, a na dokładkę takie, o których Wam tutaj opowiadałam, więc już możecie co nieco kojarzyć. Ale zaczniemy od thrillera, jednego z moich najulubieńszych, świeżutki, Przemysław Borkowski i jego Noc poślubna. Jest to wielkobukowy, mroczny jakże patronat od wydawnictwa Czwarta Strona, we współpracy z którym powstał dzisiejszy filmik. Tak, tak, kochani, Noc poślubna to nie są żadne romanse. Oj, nie, nie, nie. Będzie mrocznie, będzie tajemniczo, będzie morderczo, będzie o nocy poślubnej, a potem jeszcze dorzucę Wam kilka innych moich najulubieńszych thrillerów. Od początku nic nie idzie po ich myśli. Ojciec panny młodej nie dojechał na ślub, a jego spóźniony samolot zwiastuje całą falę kolejnych nieszczęść. Zepsuta klimatyzacja w jednym z najgorętszych dni. Napięcie między młodą parą. Wreszcie miejsce ich wesela, pałacyk, który okazuje się kryć w sobie mroczną legendę. Nie mówiąc o okolicznym lesie, który nazywają Lasem Wisielców. I nie jest to tylko nazwa. Justyna i Kamil nie zdają sobie jednak sprawy, że to dopiero początek, a raczej koniec tego, co zaczęło się 30 lat wcześniej. Polska kryminałem stoi, Polska thrillerem stoi, Polska stoi mroczną opowieścią i nie inaczej jest z Nocą poślubną. Dreszczyk emocji gwarantowany. Jeśli do tej pory jeszcze nie mieliście szansy sięgnąć po pióro Przemysława Borkowskiego, to teraz nadarzy się idealna okazja, dlatego że Noc poślubna jest powieścią niezależną, nie należy do żadnej serii, a poza tym jest tak dobra, że wysadzi Was z kapci. Nie ma więc co się wahać, ale czytać, czytać póki gorące i póki gorąco za oknem, bo upał, który serwuje nam w książce Borkowski, jest analogiczny do tego właśnie, co znajdziemy teraz w sercu lata, ale o tym wszystkim to za chwilę. Po pierwsze, atmosfera nieweselna. Oj, słuchajcie, nasza para młoda Tak jakby do siebie zupełnie nie pasowała. Chociaż może to jest kwestia tego stresu w ten jakże wielki dzień. Ona zachowuje się jak potwór z najgorszych ślubnych opowieści. On natomiast nagle przeistacza się w ciamajdę roku. Wszystko się sypie i chociaż wydawało się, że jest dopięte na ostatni guzik, to jednak pęka w szwach. Po drugie, miejscówka. Kto to widział robić wesele w miejscu, w którym straszy? To nie są przecież jacyś miłośnicy wiecznego Halloween i strasznych opowieści. Co to to nie? To jest zwykła para z korporacji. Oni po prostu chcieli mieć piękne wesele, nic więcej. A tutaj mają miejsce rodem z koszmarów. To jest miejsce jakichś samobójstw, zbiorowych mogił i Bóg wie czego tam jeszcze. O tym na szczęście na razie wie tylko pan młody i jego znienawidzony świadek. Po trzecie, upał. Upał, rosnące napięcie i ta cisza przed nadchodzącą burzą. Przemysław Borkowski tworzy tutaj atmosferę suspensu, czegoś zawieszonego, czegoś takiego niedopowiedzianego, co wisi nad naszymi bohaterami, jak ten mitologiczny miecz Damoklesa. To właśnie on, kiedy spadnie, ujawni wszystkie tajemnice, wszystkie zbrodnie i wszystkie kłamstwa. A na razie to jest coraz cieplej, jest coraz duszniej, aż trudno jest oddychać. I takie thrillery jak Noc poślubna to są perełki w swoim gatunku. To jest powieść przemyślana od początku do końca. To jest powieść, która jest dopracowana. Napisana jest i z pomysłem, i z polotem, i w świetnym stylu. To jest przykład literatury lekkiej, ale dopiętej na ostatni guzik. Wprowadzenie naszych bohaterów jest fantastyczne. Dialogami Borkowski pokazuje charaktery naszych postaci. To, kim tak naprawdę w środku są, a co z nich wychodzi w momencie tego największego stresu. Wszystko ma tutaj też sens i łączy się w najmniej spodziewany sposób. No o to w thrillerach chodzi. No a czyta się z zapartym tchem i z takim przeczuciem, że jeśli nie skończymy tego przed nocą, to przed nami po prostu zerwana noc, dlatego że Przemysław Borkowski okręcił nas wokół swego palucha. Nic tylko czytać i tak to jest, słuchajcie, jeden z thrillerowych ulubieńców tego roku, bez dwóch zdań. No a jeśli o thrillerowych ulubieńcach mowa, to mam dla Was jeszcze 6 innych thrillerowych tytułów, które pokochałam w tym roku i które myślę, że pokochacie i Wy, a kto już czytał, ten pokochał. Już dzieliliście się niektórymi wrażeniami, więc macie jeszcze więcej, wyciągać kajety. Noc kłamstw Izabeli Janiszewskiej, czyli nie może tutaj zabraknąć naszej rodzimej damy, damy thrillera, damy mrocznych opowieści. Tym razem w historii pozornie zgranego małżeństwa, które kryje bardzo brudne sekrety, bardzo brudne tajemnice.
A wszystko to rozkręca się w pewną noc, kiedy zostaje znalezione ciało ich opiekunki do dziecka. Kalejdoskop kłamstw, skomplikowane emocje i równie skomplikowane wybory. No i takie dreszczowce to jest sama przyjemność lektury. Weronika Mathia i jej szept, który nadszedł po żarze, i to jest autorka, której przyglądamy się z szeroko otwartymi oczami. Autorka, która zaczyna nas coraz bardziej hipnotyzować i oby tak dalej. Mamy tutaj wyspę na jeziorze Jeziorak pod Iławą. Na tej wyspie dawno temu zaginęła dziewczyna i teraz po latach jakby analogicznie ginie kolejna. Te wydarzenia są w jakiś sposób ze sobą połączone, a wszystkim zajmie się policjantka, która po urlopie macierzyńskim wraca do służby. Mamy tutaj niepowtarzalną atmosferę, nastrój taki jeziorny, duszny również, te tajemnice i to odcięcie, odizolowanie od świata również i to, że ta wyspa miała być azylem, miała być schronieniem, a dla wielu jest końcem ich świata. I ten thriller jest po prostu piękny. Tożsamość kultowej Nory Roberts nie chudo, a wręcz grubaśnie. Jest to thriller z motywami obyczajowymi, który zaczyna się tak, że aż mną wstrząsnęło, dlatego że ta historia zaczyna się od seryjnego mordercy kobiet i od ucieczki naszej bohaterki. No właśnie, i seryjny morderca dostaje na jej punkcie obsesji, chorobliwej obsesji. I ta sytuacja się rozkręca, środowisko się zmienia, zmienia się też trochę sytuacja, ale nie zmienia się jedno. Nie zmienia się to, że on chce ją dorwać. No niebywała satysfakcja z lektury. Kogo nie mogło tutaj zabraknąć? Ano Igora Brudnego, komisarza Igora Brudnego. I wybrałam w tym roku Smolarza. Smolarz, czyli Igor Brudny, wyruszył w Bieszczady, żeby <laughs> odpocząć po ostatnich wydarzeniach, ale nie do końca mu się to udało, bo zostaje wplątany, a raczej sam się wplątuje w sprawę tak brutalnych i makabrycznych zbrodni, że głowa mała. To jest jedna z moich najulubieńszych i najlepszych odsłon serii, druga dla mnie po sforze. Idealne na upały, kolejny tytuł, słuchajcie, Ostatnie słowo Agnieszki Pietrzyk, to jest dla mnie hit, to są dwie historie w jednej książce. Jedna z nich rozgrywa się właśnie w sercu upalnego lata, kiedy wręcz rośnie temperatura, rośnie ciśnienie i zbliża się burza. Trochę jak w Nocy poślubnej, ale jeszcze intensywniej sobie wyobraźcie. I mamy tutaj pisarza, który kryje bardzo brudny sekret i musi znieść pewnego gościa, nieproszonego gościa. Druga historia jest historią, która ma być historią fikcyjną.
I rozgrywa się lodowate miesiące i jest historią zaginięcia dziecka i tego, co się dzieje z rodziną, gdy to dziecko zaginie i co się z nim wydarzyło. I te dwie historie oczywiście się ze sobą łączą i jest to absolutnie fenomenalne połączenie. I wreszcie jedna z najbrutalniejszych historii, czyli Nielat Piotra Kościelnego. Słuchajcie, to jest historia jednego z największych koszmarów. To jest taki thriller, który druzgocze czytelnika po drodze, zresztą książki Kościelnego mają to do siebie. Zwęglone ciało 15-latka rozpoczyna tutaj bardzo trudne i bardzo bolesne śledztwo. Piotr Kościelny bierze tutaj pod lupę i patologie rodzinne, i patologie społeczne, i patologie polityczne. Dziury systemu. To jest brudny świat, to jest koszmarny świat, to jest świat, o którym chcielibyśmy zapomnieć. Naprawdę bardzo mocna lektura. No i nie zapomnijcie o Nocy Poślubnej, która za chwilę będzie do wygrania w naszym konkursie. To jest pierwszy tytuł drugiego półrocza, a jednocześnie jeden z takich, które już są dla mnie niezapomniane, są jednymi z najulubieńszych w tym roku, więc koniecznie, koniecznie sobie zapisujcie. Noc poślubna i ta szóstka, która przed chwilą się pojawiła, musicie koniecznie przeczytać, jeżeli lubicie thrillery. Nie wiem, czy zauważyliście jeden taki wspólny motyw, że większość tych thrillerów to są nasi polscy autorzy, bo oni absolutnie wymiatają. A teraz, kochani, konkurs Noc poślubna Przemysława Borkowskiego do wygrania od wydawnictwa Czwarta Strona. Pytanie konkursowe natomiast brzmi, który thriller, który mroczny kryminał jest waszym ulubionym i dlaczego właśnie ten, a nie inny, do wygrania Noc poślubna, tak jak powiedziałam. I uwaga, to może być thriller albo filmowy, albo serialowy, książkowy, oczywiście może być growy, do wyboru, do koloru, więc możecie polecać, co lubicie najbardziej. Uwielbiam Wasze polecajki konkursowe, również wpisujcie je w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki pojawią się i w opisie pod filmem, i też w poście dedykowanym na społecznościach YouTube. Polska kryminałem stoi, Polska thrillerem stoi, Polska stoi mroczną opowieścią. Przemysław Borkowski to udowadnia Nocą poślubną, która jest fenomenalną lekturą, tym bardziej teraz w letnie dni, dlatego że rozgrywa się właśnie w jeden taki mega duszny, gorący dzień właśnie. Fenomenalnie się to czyta. Tyle Wam mogę powiedzieć. I powiem Wam, że tu są tacy <laughs> bohaterowie, tutaj są takie postacie, że już od samego początku, jak sobie po prostu przypomniałam jeszcze, bo czytałam tę powieść 2 miesiące temu jakoś, kiedy dostałam propozycję patronatu, czytałam ją pierwszy raz, a teraz jeszcze dla przypomnienia czytałam ją drugi raz, żeby móc na świeżo o niej właśnie opowiedzieć. I bohaterowie to jest miazga po prostu.
Nasza Justynka, Bridezilla, jak to się o takich pannach młodych mówi, które są okrutne i bezwzględne, bo to jest ich dzień, najpiękniejszy dzień ich życia i nic, a szczególnie pan młody go nie zniszczy. No uwielbiam, słuchajcie, uwielbiam. Fenomenalnie się to czyta i widać tutaj też humor Przemysława Borkowskiego, bo co uważni zauważą, że Przemysław Borkowski należy do kabaretów, do kabaretu moralnego niepokoju na dokładkę, więc stąd możecie to nazwisko kojarzyć i ten taki humor. No, on się przewija w jego książkach, chociaż oczywiście one są przede wszystkim bardzo mroczne, ale w kreacji bohaterów, w dialogach ten humor taki cięty widać i to rysuje się pysznie. Czytajcie Noc poślubną, czytajcie inne tytuły, które Wam dzisiaj zaproponowałam, zaglądajcie na bloga Wielkiego Buka, zaglądajcie tutaj na kanał też i zaglądajcie koniecznie na media społecznościowe, bo tam też dużo, dużo się dzieje i mówię tak o takich książkach, których tutaj nie wspominam bezpośrednio na kanale, nie mówię o nich szerzej, ale potem mogą pojawić się w jakichś zestawieniach, oczywiście w premierach. Możecie sobie śledzić, ale tam zaglądajcie też koniecznie. Kochani, my widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Pa, pa!